Właśnie mijają pięćdziesiąt cztery lata od naszej pierwszej wyprawy w Bieszczady, która ze względu na unikalny charakter tego zakątka Polski zaowocowała wieloma następnymi. Dzisiejsza wyprawa w okolice Worka Bieszczadzkiego to chęć odpoczynku w otoczeniu wspaniałej przyrody, jeszcze ciągle niezakłóconej masową turystyką. Jest to także okazja do wielu wspomnień i pokazania zmian, jakie nastąpiły w tym rejonie w okresie ostatnich pięćdziesięciu czterech lat. Worek Bieszczadzki, w tym dawne tereny polowań rządowych, udostępniono turystom dopiero po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Muczne i ogromny hotel stanowiły główną bazę dla zapraszanych przez rząd P R L zagranicznych gości na organizowane polowania. Jednak bardzo zły stan dróg i słaba infrastruktura przez długi czas skutecznie zapobiegały masowej turystyce. Tak dziś wygląda dawny hotel rządowy dla P R L-owskich gości, oddany turystom po remoncie w dwa tysiące siedemnastym roku. W dwa tysiące szesnastym roku przeprowadzono także remont drogi ze Stuposian do Mucznego, co spowodowało znaczny napływ gości do wyremontowanego hotelu. Jednak większość pozostałych dróg czeka jeszcze na naprawę, dzięki czemu dalsze rejony Worka Bieszczadzkiego nie doznały jeszcze skutków masowej turystyki. Jak już wielokrotnie bywało, zatrzymujemy się w Tarnawie Niżnej nad Sanem w hotelu turystycznym, który po niedawnym przejęciu przez prywatnego właściciela przyjął nazwę Baza nad Roztokami.
Oferowany przez hotel standard, choć niezbyt wysoki, jest w pełni wystarczający, a miłe otoczenie i pełnia swobody przy braku turystycznego zgiełku w pełni rekompensują ewentualne niedostatki. Tak sobie siądziemy tutaj. Teraz, odpoczywając w hotelowym korytarzyku, snujemy wspomnienia z naszego pierwszego przyjazdu do Tarnawy Niżnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wybór Tarnawy Niżnej na miejsce wakacyjnego odpoczynku wynikał z dwóch powodów. Pierwszym była ciekawość miejsca niedostępnego w okresie P R L. Drugim zaś był towarzyszący nam pies, na którego pobyt w wielu miejscach nie wyrażano zgody. W tym czasie nie było jeszcze sklepu w Tarnawie Niżnej i po zaopatrzenie jeździliśmy do Lutowisk.
W późnym okresie P R L planowano w Tarnawie Niżnej założyć dużą hodowlę bydła mlecznego. W tym celu Iglopol wybudował szereg ogromnych obór mogących pomieścić kilka tysięcy krów oraz hotel dla zatrudnionych pracowników. Szczęśliwie jednak Iglopol upadł i krów nigdy nie sprowadzono. Powstałe obory niszczeją, a hotel pracowniczy przeznaczono dla turystów.
Te wzgórza są już po drugiej stronie Sanu i to już Ukraina.
Idziemy do tyłu. Sad śliczny.
Dobre, możesz.
No daj, daj, daj ten patyk. Daj, daj, ładnie, dobre, siad. Siad, zostaw, zostaw, siad. Siad powiedziałam.
W tym okresie zaraz za Tarnawą obowiązywał zakaz wjazdu na teren Parku Narodowego. Nowy gospodarz bazy nad Roztokami otworzył niewielki sklep oraz bar, gdzie można zakupić podstawowe artykuły oraz skorzystać ze skromnego jeszcze wyboru smacznych barowych dań. Od kilku lat zakaz dalszego wjazdu na teren parku został zniesiony, także obecnie można już dojechać na końcowy parking w Bukowcu. Po drodze zatrzymujemy się jeszcze przy nowej ekspozycji torfowisk bieszczadzkich udostępnionych przy pomocy specjalnych podestów wybudowanych za fundusze uzyskane z Unii Europejskiej.
Jest to także okazja, by skorzystać z pięknej słonecznej pogody, której tegoroczne lato trochę nam poskąpiło. Sprzyja to również snuciu wspomnień o wyprawie do grobu hrabiny Stroińskiej. Dzięki uprzejmości mieszkającego w Mucznym leśniczego uzyskaliśmy zgodę na wjazd autem w głąb worka bieszczadzkiego, w tym także do Bukowca i okolice cmentarza w Siankach.
Cmentarz w Siankach. Grób hrabiny. Nad samym Sanem. A to już San. Kalifek w Sanie.
Chodź, bo tam już nie nasza ziemia. Dobry pies. Chodź, psienek, chodź. Chodź. Jeden z dopływów Sanu.
Wspomnienia wspomnieniami, ale czas jechać do Bukowca. W niewielkiej odległości za ekspozycją torfowisk kończy się asfalt. Dalej droga kamienista, miejscami bardzo wyboista. W Bukowcu bywałem wielokrotnie, nigdy jednak nie odwiedziłem tego cmentarza. Jest więc okazja, by go zobaczyć.
Cmentarz w Bukowcu to jedynie słabo widoczne, nieoznaczone mogiły ziemne. Brak również widocznych śladów po dawnej cerkwi. Tak więc nieco zawiedziony wracam do Bukowca. Świeżo skoszone łąki pachną wspaniale. Więc mimo iż cmentarz w Bukowcu rozczarował, spacer należy uznać za udany.
Na wojenku wojowaty, a ja budu małe dziecię, małe dziecię piastowaty. A ja budu małe dziecię, małe dziecię piastowaty.
Spoglądając na znajdujący się w Bukowcu drogowskaz wskazujący Beniową, wspominam cmentarz, który odwiedziłem w dwa tysiące czternastym roku. Przy wejściu znajduje się tablica informacyjna z obrazem cerkwi zniszczonej podczas walk i wysiedleń w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym czterdziestym siódmym. Nieopodal stara kamienna chrzcielnica, dowód wiekowej tradycji tej zniszczonej świątyni. Świadkami historii tych okolic są również liczne ocalałe nagrobki.
Jak ja pidu z pelenami, z pelenami do riki. Odo chce się, oj, myj, myły wszystko.
Chce się, oj, myj, myły, wszystko.
Cmentarz znajduje się tuż nad Sanem.
Jak nie budu mała tebe, mała tebe samo. Jak nie budu mała tebe, mała tebe samo.
Wędrówka na cmentarz w Bukowcu dała okazję mojej żonie Alicji na chwilę odpoczynku przy starej żeliwnej panwi służącej byłym mieszkańcom do wyrobu potaszu, a także do snucia wspomnień, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku szykowała tu dla nas wspaniały obiad. Na razie jednak pogaduszki z przygodnymi znajomymi.
Na obiadek gołąbki.
Mini.
Mini gołąbki, tak.
Na podrażnienie żołądka.
Tak.
Tatuś ma cztery, ja mam dwa, bo w słoiku były po trzy.
Bo ty jesteś wątlutka. Most nad potokiem Halicz. Widok z Bukowca. Znowu potok Halicz i mostek. Kukuś i samochodek czekają w Bukowcu.
Nie daje mi w spokoju ta książka worków bieszczadzkiego.
Czas wracać do naszej bazy w Tarnawie Niżnej.
Kolejny dzień i trasa objazdowa. Na początek Ustrzyki Górne i Wołosate. To okolice, od których w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku zaczęliśmy poznawać Bieszczady. Czerwiec tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci. Rozbijamy namioty nad Wołosatym w pobliżu Ustrzyk Górnych. Przyjechaliśmy tu wraz z grupą kolegów z C B A, wśród których jest także dyrektor Kramarz. Po rozbiciu namiotów idziemy wraz ze Stefkiem Halickim Doliną Wołosatego w kierunku Przełęczy Beskid. Po drodze oprócz owiec napotykamy żmiję. Po lewej charakterystyczna przełęcz pomiędzy Szerokim Wierchem a Tarnicą. Żeby dostać się do bacówki i napić się żentycy, trzeba przekroczyć potok. Tak kończy się wyprawa Doliną Wołosatego. Dalsza część objazdu to Berechy Górne i dalej przez Nasiczne i Dwernik do Zatwarnicy.
Nasiczne. Chwila odpoczynku na przydrożnym parkingu. Znajdujący się obok przystanku autobusowego drogowskaz przywołał wspomnienia z naszej wyprawy do Suchych Rzek, gdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku mieściło się w niewielkim baraczku harcerskie schronisko turystyczne.
Jeszcze zdaje się kawałek do tej drogi.
Połonina Wetlińska.
Panie, zostaw te buty. Zostaw to. Nie wolno.
Z Zatwarnicy przez Chmiel, Dwerniczek i Stuposiany wracamy do naszej bazy nad Roztokami w Tarnawie Niżnej. Tak kończy się trzydniowa penetracja okolic Worka Bieszczadzkiego, pełna wspomnień z dawnych lat. Prosimy oglądać część drugą, w której Wetlina i okolice również będą pełne wspomnień.